Układ Słoneczny. Słońce jest gwiazdą znajdującą się w centrum Układu Słonecznego. Jest to ogromna, wirująca i świecąca kula gorących gazów. Słońce jest źródłem energii słonecznej. Co to za planeta? Merkury. Co to za planeta? Wenus. Co to za planeta? Ziemia. Co to za planeta? Mars. Co to za planeta? Jowisz. Co to za planeta? Saturn. Co to za planeta? Uran. Co to za planeta? Neptun. Słońce. Merkury. Wenus. Ziemia. Mars. Jowisz. Saturn. Uran. Neptun. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał.
Nauczmy się zmysłów smaku. Istnieją cztery podstawowe zmysły smaku. Słodki, słony, kwaśny, gorzki. Poznajmy kubki smakowe i ich lokalizację na języku. Smak słodki. Kubki smakowe dla smaku słodkiego znajdują się na czubku języka. Przykłady żywności o słodkim smaku to czekolada, lody, cukierki, owoce. Smak słony. Kubki smakowe odpowiedzialne za słony smak znajdują się po obu stronach przedniej części języka. Przykłady żywności o słonym smaku to chipsy, popcorn, frytki, oliwki. Smak kwaśny. Kubki smakowe dla smaku kwaśnego znajdują się po obu stronach języka. Przykłady żywności o kwaśnym smaku to cytryna, ocet, jogurt, pomarańcza. Smak gorzki. Kubki smakowe dla smaku gorzkiego znajdują się z tyłu języka. Przykłady żywności o gorzkim smaku to gorzka czekolada, kawa, lekarstwo, miodła. A teraz zagrajmy w quiz. Jak smakuje gorzka czekolada? Tak, masz rację. Ciemna czekolada ma gorzki smak. Jak smakuje popcorn? Tak, masz rację. Smak popcornu jest słony.
Jak smakują cukierki? Tak, masz rację. Cukierki smakują słodko. Jak smakuje jogurt? Tak, masz rację. Smak jogurtu jest kwaśny. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał. Liczenie przy pomocy cukierków. Jak dużo cukierków widzisz? Jeden, dwa, trzy, cztery. Cztery cukierki. Jak dużo cukierków widzisz? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć cukierków. Jak dużo cukierków widzisz? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć cukierków. Jak dużo cukierków widzisz? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem cukierków. Jak dużo cukierków widzisz? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć cukierków. Jak dużo cukierków widzisz? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem cukierków. Jak dużo cukierków widzisz? Jeden, dwa. Dwa cukierki.
Jak dużo cukierków widzisz? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć cukierków. Jak dużo cukierków widzisz? Jeden, dwa, trzy. Trzy cukierki. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybuj nasz kanał.